Oh, when you taste like that, and I could die. Oh, in a face like that, I can't get enough. I can't get enough. I can't get enough of you. I can't get enough. I can't get enough. I can't get enough of you. I'm haunted by your kiss and the flavor of your lips. Let me have it, baby, I'm an addict. Oh no, I can't resist. Your touch, your fingertips like no other. We're perfect for each other. Oh, so what if the world is upside down? As long as you're around. I feel alive. Oh, when you taste like that, and I could die. Oh, in a face like that, I can't get enough. I can't get enough. I can't get enough of you. I can't get enough. I can't get enough. I can't get enough of you.
Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę tak zimno jest. Jesteśmy dzisiaj u Krzysia z Mafii Solec na pokazach z Dni Kukurydzy. Dużo youtuberów, oczywiście dużo znanych osób. Idziemy teraz obejść sobie to wszystko. Zobaczymy sobie, ile tutaj się firm wystawia. I naprawdę jest gruba impra, jak co roku. Rok temu też tutaj byliśmy, więc będzie się działo. No. Cześć. Witam, witam. Tatusiek w Bydgoszczy jest. Tak? Do Bydgoszczy jechał na zabieg.
A co mu chcieli?
Zaszyć się.
Na urlopie jest!
Za krótkie łapy. To już wracaj tym od razu.
Nie, ej.
Nic mi nie zrobicie, bo mam żółte papiery.
Ty miałeś kubotę na testy, chodź, idziemy zagadamy.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Na testy, daj. Jedziemy, jedziemy.
I zobacz, tutaj nawet są nasi kuzyni.
Ja jestem kuzynem każdego.
<laughs> No właśnie.
O, wczoraj jeszcze zagoniłem go, kurde. Jak on mówił?
No widzicie, dzisiaj idziemy sobie teraz z kuzynem aktualnie do case'a Krzysia. Co będziemy robić?
Tak, no Krzysiu idzie do Hejsa Krzysia.
No Krzysiu idzie do case'a Krzysia. <laughs> Idziemy sobie mulczerować. Zobaczymy, jak to będzie szło.
To już jest chyba zrobione, nie? Tylko oni trochę za szybko jeżdżą, widziałem.
No, tu robili wczoraj. No za szybko i to tak nie docina.
Bo to musisz mieć duże obroty i wolniej jechać, nie?
Tak, żeby to ładnie posięło, tak to on się ślizga, nie?
Żeby te badyle wcale ich nie powinno być widać, nie?
No powinno być przy ziemi samej ścięta, nie?
No dokładnie, no. Tym bardziej jak masz równe pole, nie?
No zaraz tam idziemy, pokażemy chłopakom, jak się robi dobrą robotę.
Dokładnie.
Ja jeszcze mam ustawiony usług na 30 hektarów, więc kuźwa nie wiem, czy dzisiaj wyrobię.
Musisz, musisz. <laughs>
Ojej.
Ja, nic.
Nie no, idziemy w końcu się doczapiemy, mam nadzieję.
Zobaczymy. Teraz im robotę pociągiem trochę chłopakom, nie?
No, teraz to pójdzie, a nie tak, kurwa się ociągają, ciągnik co jak to ma być.
Teraz jo, nie tam. Jo, piwo chleją.
Sezon jest, dalej.
Do roboty!
Co powiedział Fajrant? Już!
No i zobaczcie mordy, tak rok temu siedzimy sobie w kejsie Krzysia. I za sterami też Krzysiek.
Krzysiem. Też, tak.
<laughs> Poznajecie pana?
Trochę schudłem tylko, nie?
Trochę <laughs> głos się trochę zmienił, fryzura. No widzisz, się nie starzejesz wcale.
Odmłodniałem, nie? No, to ale tak Krzychu, rozepniemy kurtkę, jeszcze bluzę powinienem rozpiąć.
O. I tutaj musi być napetowane dużo, bo zawsze papierosów, nie?
No, no, wiesz, ale widać, przed pokazami wysprzątali.
<laughs> I powiedz, co ty masz za maszynę z tyłu podczepioną.
Słuchaj, z tyłu jest mulcher Talexa, to jest Leopard, nie? Tak mi się wydaje, Leopard jego 320, więc bardzo fajny, szeroki sprzęcik.
No bo jo, no, 3,20, tak? No.
Jeździmy ogólnie wolniej niż nam tutaj kazali, celowo, bo jest lepiej docięte.
Dokładnie.
Tak już zarządziłem, wsiadając za tą kierownicę, myślę, że dobrze, Krzychu będzie chyba zadowolony.
Na kukurydzy zjadłeś zęby, to wiesz, o co chodzi.
Tak, zęby i nie tylko. <laughs>
<laughs> O Jezus.
Nie no, trochę się pokosiło, trochę się robi z tej kukurydzy, więc coś się tam już wie.
Dokładnie.
Alfą i omegą nie jestem, ale piąty rok teraz już.
Już ile lat kosisz ziarnówkę? Piąty rok. To już jakieś tam doświadczenie jest, nie?
No już trochę tych hektarów poszło, nie?
No.
Więc coś tam myślę, że mogę powiedzieć o tym, jak się robi.
No dokładnie.
Ale to tam. No ty widzisz, drugi sezon na sieczkarni też już zęby zjadłeś.
Trzeci, bo raz jeździłem u takiego znajomego, wiesz?
Trzeci już?
To jeszcze kanału nie miałem, nie?
No. Mhm.
I o, też kurde, po nocach się kolby śnią.
No.
Kobita niezadowolona.
<laughs> Nie ta kolba w głowie.
<laughs> Co zrobisz? Jedna kolba w głowie. Nie no widzisz, też się kończy sezon powoli już też ten, co u niego właśnie włożę, też ziarnówkę kosi, nie?
No. Też kosi ziarnówkę.
Też, bo no, usługi rolnicze mają chłopaki, nie?
No.
Obornik, tak podobnie jak ty, nie? Też sieją.
No i czym tam koszą?
Mediona mają.
O, jakiego? To jest to, co mówiłeś, że na sprzedaż będzie? Nie, to nie.
Nie. Mediona 310, dobrze mówię? Albo 340, jakoś tak.
Aha, no to mniejszy ma w sumie ode mnie.
Mniejszy, no.
Bo Medion 310 to jest tak jak Dominator 98, wiesz?
108. No.
No.
Po prostu nowszy i tyle, nie?
Teraz, no co, sezon kiszonki, już 9. sezon koszą. Na kiszonkę kukurydzę, no.
O kurczę, no to już firma grubo w branży.
Już mają... Jo! Teraz niby chcą zainwestować w nawigację. Chcieli brać przyczepę samozbierającą, no ale to sama przyczepa samozbierająca, nie?
No.
500 000.
Kosmos, o ja dziękuję.
No.
Ile tego musisz nazbierać, nie?
O Jezus.
Żeby to się opłacało, kurde.
I chyba zrezygnują, wiesz? Bo tak wiesz, żeby to się w tym...
Ale to na swoje chciał, czy na dofinansowanie?
Nie, nie, też na usługi, nie? Właśnie.
Aha, na... Wiem o to.
Bo on tylko w usługi się bawi, nie?
No.
Taki zimowy martwy sezon ma, a tak to siew, też usługi zboża, koszenia, tak, ty praktycznie wszystko, nie?
No.
Teraz rozrzutnik kupili na wiosnę. No rozrzutnik, co miałem u siebie na filmie, nie wiem, czy widziałeś.
Strautmana?
No, to właśnie od nich miałem pożyczony.
No. Aha.
No, też robotę robi.
No też jest młody rocznikowo w miarę, nie?
Jo, jo, no.
Fajne, fajnie też Strautmany też mi się podobały, ale kurczę...
Tylko ci powiem, za torem miałem problem, żeby wrzucić na niego, nie?
No wysoki.
Jo, wysoki, no. Bardziej mi się widzi taki jak ty masz na jednej osce, bo on jest niższy, nie? Automatycznie.
No wiesz, no ja New Hollandem bez problemu załaduję na niego, nie?
No, no, no. A tak to wiesz, mam tura, nie? Tak, co, ładowarkę mam kupić? Teraz?
No, naraz tak.
Nie, tak.
Nie wszystko od razu.
Dokładnie, nie? Się zadłużyć i niepotrzebnie, wiesz jak to jest.
No nie, trzeba zawsze przekalkulować, żeby...
Powolutku i tyle, nie? A zobacz, jutro coś tam się kurzy.
Tak, dokładnie. Słucha, słucha, ale słoma. Nie wiem, czy wiesz, może te są...
Jo, słoma. Może ta odmiana jest suchsza, bo to odmiana robi dużo, nie?
Może to właśnie, bo ta będzie suchsza. Oj, człowiek.
Dużo robi, nie? No ty też możesz powiedzieć na ten temat dużo, nie?
Ciul. Ciul, nie? No wiesz, ja tam jeszcze nadal mam kilku, co nie kosiłem, bo mierzyli z kolby i ona z kolby ma 33.
A przez kombajn przejdzie to ile?
To ma 35.
No właśnie.
Nie, no to kurczę i tak już czekamy, czekamy, nie wiem kiedy będę kosił, ale no czekamy jeszcze.
Teraz te mrozy, przymrozki ją trochę przyhamują troszkę, nie?
No właśnie, bo niektórzy taka opinia panuje, że przymrozek, że po przymrozkach sucha, ale po przymrozkach właśnie jak zetnie liście, to nie ma jak oddać tej wody, bo zetnie słomę, no właśnie, już nie ma jak oddać, nie?
Że po przymrozkach suchsza jest. <clears throat> Naciąga jeszcze bardziej. Bo przez liście oddaje wilgoć.
Musiało być, wiesz, całkiem trzaskający mróz, no to wtedy coś tam odda, ale to tak wiesz.
No, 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 no. No, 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 no. Czy nie ma widać, gdzie się jechało, nie?
O, tutaj jest taki paseczek jeszcze nie zrobiony.
Nie, trochę widać, troszkę widać. Jo, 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 jo. Do takiego czegoś by się nawigacja przydała.
No.
By sobie pyknął, nie? I ogień.
Co wiesz, jakby on też wyżej kosił, to byś widział, nie? A kosi nisko naprawdę, tak jak ja.
Jo, jo, jo.
<laughs> Kosi niziutko, trzeba przyznać, ale ogólnie trochę trąbek leży, nie?
<laughs> No, no.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale trochę leży.
Leży, leży, no.
No. Gdyby właśnie jak plastikowe dzioby, co?
A plon nie mówiła, nie? Nie mówiła jaki plon.
No nie właśnie.
A, dopiero jak skończę, nie? Będę wiedzieć.
No bo wiesz, oni teraz nie mówią, no bo wiesz, przy takiej wilgotności to się robią różnice wagowe.
Przeliczę to wszystko. Jo.
Ja ze stołem swoim jak odwoziłem, to A.
Podniosłem się z siedzenia.
Czujnik fotelu.
Dokładnie.
Ja jak swoim zestawem odwoziłem na gorzelnię, jednego dnia tam woziliśmy i pierwszy kurs w tym dniu odwiozłem, pełniutki miałem zasypany, to miałem 22 tony chyba bez tam 100 kilo.
No.
I wilgotność wyszła 32.
No.
Byłem drugim kursem, miałem wilgotność 30,5.
To samo. Ile było
było 20 ton 200 czy 300, nie?
Co ty gadasz? Zobacz, jaka różnica, nie?
Ponad tona różnicy na 1,5% wilgotności.
Chwila i ruszamy.
Skąd pieniążki na taką kamerę?
Zamszowe?
Słyszałeś?
Słyszowe, z dopłat, a nie.
Właśnie, muszę złożyć. Dobra. Lecę, lecę, mam czas. Cześć.
Ej, co to tutaj jest? Nagrywa tata?
Za kulisami. Bolek. Podpisz się ładnie. A nie. A mogę na cycku?
Poczekaj, po basen pójdę. Top donatora tutaj.
Majeczko, jak to obejrzysz za 20 lat, pamiętaj, że wszyscy cię kochamy.
I zobacz, jakich Miałaś.
Ale twój tata nie jest. Ale twojego taty nie.
A później za 20 lat to z balkonikami już. Daj Boże.
Maja będzie latać z kamerą, Maja!
Słyszysz? Ej.
Uwaga! Raz, dwa, trzy! Ale poszli!
Ja pierdolę.
Ale chłopaki kazują, jak tylko flaszkę mieli.
O kur...
Kukurydzy! Jest pierwsze, drugie, trzecie!
Ja pierdolę.
Uwaga, słuchajcie, czy komuś trzeba tłumaczyć te reguły?
Nie.
Ogień! No to uwaga, czas start!
O Jezus!
Ale poszli, ale ruszyli, aż buty gubią! Ale nie, jest kontra! Jest kontra! Jest kontra! Uwaga! Uwaga! O! No niestety!
Pierdolę.
Nie udało się. Tym razem Agrounia Cygany niestety musieli oddać wyższość.
Paweł! No i mordeczki, lecimy do domu, impreza jak zawsze zajebista. Te podziękowania dla wszystkich firm, które nas bardzo dobrze ugościły. I oczywiście podziękowania dla gospodarza Krzysia, Mafia Solec, Team. Martucha jest z tyłu, melduje się. Majucha zaraz będzie spała. Mam nadzieję, że film się spodobał. Trzymajcie się. Nara, cześć!